Witamy Was wszystkich w Słowie na sobotę.
Niektórzy zarzucają nam, że każdy temat i każdy problem sprowadzamy do zagadnienia kapitalizmu oraz to, iż na wszelkie bolączki naszym rozwiązaniem jest socjalizm. Cóż poradzić, to nie nasza wina, że otaczająca nas rzeczywistość jest marksistowska. Hashtag socjalizm, hashtag marksizm, hashtag rewolucja. Some people accuse us of reducing every topic and every problem to the issue of capitalism and that our solution to all problems is socialism. What can you do? It's not our fault that the reality around us is Marxist. Komentarz z portalu POSTEPORG użytkownik mundury opublikowały. W sumie nie ma się co nawet przejmować gdakaniem tych, którym nigdy nic nie pasuje. Na tak zwanych hejterów nie ma rady, co byśmy nie robili, im i tak nie będzie pasować. Na pewno zaś powinniśmy skupić się na werbowaniu większej ilości sympatyków, na szkoleniu jak największej liczby aktywistów, na pozyskiwaniu nowych członków naszego ruchu postępowego. Naszym priorytetem powinno być zawsze uświadamianie proletariatu i werbunek pośród klasy robotniczej naszego kraju. Bez tego ani rusz. No i rzeczywiście, to nie nasza wina, że rzeczywistość jest marksistowska, materialistyczna i dialektyczna.
Dziękujemy Wam wszystkim za oglądanie oraz zapraszamy do przystępowania do Polskiego Ruchu Postępowego. Do zobaczenia wkrótce.